Kiedyś to było, no. Kiedyś to było.
Klub BAJER działający przy Politechnice Wrocławskiej zorganizował dla swoich studentów nietuzinkową imprezę. Akademik T15 zamienił się na jedną noc w rodeo i tylko prawdziwym kowbojom udało się ujarzmić szalonego byka.
Organizatorzy zapewnili też meksykański posiłek, po zjedzeniu którego nie odnotowano żadnych skutków ubocznych, a wręcz przeciwnie, jego konsumenci przejawiali moc nadzwyczaj pozytywnej energii, którą wyładowywali na parkiecie.
Trzeba na pewno spróbować, chociaż raz. Tak jakbyś się kręciła na rollercoasterze przez całą noc.